Historical Reconstruction of Arian X.
Odcinek pierwszy. Prawda o historii. Witam wszystkich. Pragnę pozdrowić Was wszystkich na całym świecie, którzy będą oglądać ten film na YouTube. Nazywam się Arian X. Od dłuższego czasu badam historię Wschodu i Zachodu. Znam języki angielski, hiszpański, mandaryński oraz koreański i przewodzę w ujawnianiu prawdy o historii świata, prowadząc kanał wideo Arian X History Restoration, przywracanie historii przez Ariana X. Historia i prawda. Historia to fakty lub prawdy, które rzeczywiście istniały w przeszłości. Na początek przedstawię Wam wielką tezę. Co byście pomyśleli, gdyby historia waszego narodu lub świata, której uczyliśmy się jako pewnika i którą obecnie przyjmujemy bez zastanowienia, została sfałszowana jako coś fikcyjnego lub nieprawdziwego, aby ukryć niesprawiedliwe czyny i cele pewnych nikczemnych sił z przeszłości? Czy jesteście w stanie z pełnym przekonaniem postawić wszystko, co macie i stwierdzić, że historia, której się nauczyliście, jest rzeczywiście prawdą? Na przykład, czy wiedzieliście, że nazwy krajów i miejsc na całym świecie pochodzą z języka jednego konkretnego kraju na Ziemi? Dlaczego nazwy wszystkich państw i miejsc na świecie miałyby pochodzić z języka jednego narodu? I kim może być ten naród? Co więcej, czy jesteście świadomi, że nazwy starożytnych miejsc historycznych, takich jak piramidę, Angkor Wat w Kambodży, Koloseum we Włoszech czy Pałac Alhambra w Hiszpanii, wywodzą się z języka jednego narodu? Kim mógł być ten naród? Czy wiecie, że nazwy imperiów będących źródłem historii europejskiej, Grecji i Rzymu, również pochodzą z języka, ze słów jednego narodu? Kim mógł być ten naród? Czy znacie rzeczywistą lokalizację, w której osadzona jest akcja szalenie popularnych K-pop Demon Hunters, łowców demonów? I wiecie, kim byli bohaterowie? Ponieważ nazywa się to K-pop, naturalnie możecie zakładać, że miejscem akcji jest Korea. Ale rzeczywista lokalizacja nie znajduje się w Korei, lecz w dzisiejszej Azji Środkowej. Poza tymi przykładami mogę przytoczyć niezliczone inne pytania. Planuję powoli ujawniać prawdziwą tożsamość bohaterów tej historii i udowodnić, że byli oni połączeni z historią świata i rasami poprzez więzi krwi lub związki organiczne, niczym splątany motek nici. Centrum ludzkiej cywilizacji i polityki. Obecny świat jest zorganizowany w system, w którym każdy kraj jest organicznie kontrolowany i połączony poprzez międzynarodową organizację zwaną ONZ.
Czy przed powstaniem ONZ mógł istnieć punkt centralny, kluczowy naród, który służył zjednoczeniu świata w jedną całość? Mówimy teraz o centrum ludzkiej cywilizacji i polityki w historii przed powstaniem ONZ oraz o jej głównych aktorach. Choć ich istnienie jako centrum historii mogło zostać zapomniane w dzisiejszej sfałszowanej historii, jestem zdeterminowany, aby ujawnić wam, kim oni byli. Ujawnię również rzeczywiste miejsce, w którym istniało to centrum ludzkości oraz to, kim byli ludzie, którzy tam żyli. Scytyjscy Ariowie. W historii świata bardzo często pojawia się pewna grupa. Ich nazwa to Scytyjscy Ariowie. Kim oni byli? Czy był to lud, z którym nie łączy was ani jedna kropla krwi? A może mogą być waszymi przodkami? Czy był to lud, który pojawił się w historii tylko po to, by nagle zniknąć? Czy może ich potomkowie nadal istnieją? Ujawnię również ich tożsamość. Wszyscy wy, oglądając ten film, jesteście potomkami scytyjskich Ariów. Tożsamość ludów Xiongnu, Hunów, Słowian, Germanów, Madziarów, Dorów, Celtów, Greków, Rzymian itd. Ujawnię, kim w Azji Środkowej byli Xiongnu i Hunowie, którzy przenieśli się do Europy oraz jakie nowoczesne narody założyli po przybyciu na ten kontynent. Odkryję także wszystkie tajemnice Słowian, Germanów, Madziarów, Dorów, Celtów, Greków i Rzymian, którzy pojawiają się w historii Europy. Przyszła narracja. Pokrótce nakreślę tematy, które będą omawiane początkiem od drugiego odcinka, który zostanie wyemitowany 12 stycznia. Doznacie silnego szoku, jakiego nigdy nie czuliście w sfałszowanej historii, którą znaliście do tej pory, a wasze oczy otworzą się na prawdę historię. Gdzie znajdowało się źródło i centrum polityki, kultury, cywilizacji i ludzkości? Kim była grupa etniczna znajdująca się w centrum Ziemi? Dlaczego nazwy krajów i miejsc na całym świecie pochodzą z języka jednego istniejącego narodu i kim jest ten naród? Scytyjscy Ariowie, którzy pojawiają się w historii, obywatelami którego dzisiejszego państwa byli? Jaki był związek krwi między tymi scytyjskimi Arianami a bohaterami historii europejskiej, Grekami i Rzymianami? Jaki był język ojczysty świata, który stał się źródłem różnych języków, takich jak angielski i hiszpański, i językiem którego kraju on był? Jaka była rzeczywista historia regionu, który był centrum polityki, kultury, cywilizacji i ludzkości? Opierając się na tych wielkich tezach, zaspokoję wasze pragnienie poznania prawdziwej historii krok po kroku. Mam szczerą nadzieję, że skontaktujecie się z wieloma osobami i dołączycie do tej jedynej w życiu okazji. Głównym językiem będzie angielski, a napisy mogą być tłumaczone na język każdego kraju, więc proszę z nich korzystać. W razie jakichkolwiek problemów proszę o kontakt w komentarzach lub przez Google Mail.
Adres Google Mail to arianrealhistory.gmail. Na chwilę obecną jeden odcinek będzie przesyłany w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 6 rano czasu koreańskiego. Jeśli sobie tego życzycie, obiecuję przesyłać filmy codziennie w późniejszym czasie. Wasze subskrypcje i polubienia są odzwierciedleniem waszego sumienia i pasją, więc proszę o nich nie zapominać. A teraz zapomnijmy o wszelkiej sfałszowanej historii z przeszłości i otwórzmy tajemne drzwi do prawdziwej historii. Przyszła data 12 stycznia 2026 roku, to jest K-History.